Gdyński Spacerownik Niepodległościowy to szansa, aby poznać miasto z innej perspektywy. Pięć wybranych dzielnic Gdyni, Chylonia, Cisowa, Chwarzno-Wiczlino, Orłowo oraz Działki Leśne są zaprezentowane za pomocą specjalnych broszur, P D F-ów do pobrania z informacjami o ciekawych, nieszablonowych miejscach, jak i mapy oraz pliki audio, dzięki którym można przejść trasę albo we własnym domu, posługując się tymi plikami audio, gdzie nagrane są odgłosy dzielnic, również głosy z lasów, odgłosy z rozmaitych gdyńskich rewirów, potoków, dzielnic. Można przejść spacery samodzielnie albo można przejść je z rodziną o dowolnej porze dnia i nocy, dowolnej porze roku. I to wszystko z okazji Święta Niepodległości Gdyńskiego. Również będą na mapach akcenty niepodległościowe, wątki z Józefem Wybickim, który również gościł w Gdyni, i innymi ciekawymi epizodami, niekoniecznie powszechnie znanymi.
Chciałabym serdecznie zaprosić na organizowany przez muzeum tegoroczny spacer niepodległościowy, który odbędzie się w formie audioprzewodnika. Już jedenastego listopada będzie można pobrać ze strony Muzeum Miasta Gdyni i wraz z nami wyruszyć w spacer po ulicy dziesiątego lutego. Serdecznie Państwa zapraszamy na stronę w w w kropka muzeum gdynia kropka p l.